Bramy jaźni. Brama 1. Brama kreatywności. Aktywna brama 1 wskazuje na wysoką kreatywność, a liczba 1 jest tu znamienna, ponieważ często wolisz pracować w pojedynkę i być pozostawionym samemu sobie. Napędza cię silne poczucie dążenia do celu i masz wrodzony talent twórczy, z którego możesz zrobić bardzo dobry użytek, gdy zaczniesz go wykorzystywać w relacjach z rodziną, realizacji marzeń, a także w karierze, sztuce, muzyce czy sporcie. Dostawanie wynagrodzenia za kreatywne działania z pewnością przynosi ci dużą satysfakcję, ale jeżeli będziesz wykorzystywał ten dar wyłącznie w celach zarobkowych, ucierpieć może twoja wrażliwość. Dla ciebie powinien się liczyć sam akt twórczy, a niekoniecznie nagrody i uznanie. Nie boisz się przesuwać granic i poszukiwać kolejnych form ekspresji, które odkrywają przed tobą nowe horyzonty i łamią konwenanse. Twoja kreatywność wykracza poza to, co sprawdzone. Jesteś swoją własną inspiracją i motywatorem. Masz w sobie coś z prekursora. Wiesz, że pracujesz najlepiej, gdy możesz zboczyć z utartej ścieżki i pozwolić swojemu naturalnemu talentowi wyrazić się w twoich umiejętnościach. Nigdy nie lekceważysz kreatywnego wkładu, jaki możesz wnieść do każdego projektu czy przedsięwzięcia. Brama druga. Brama receptywności. Znasz swój właściwy kierunek w życiu. Problemem jest dotarcie do celu, ale nie trać czasu na zamartwianie się tym, jak. Po prostu skup się na swojej wizji i pozwól, aby cel sam cię poprowadził. Dla ciebie rombowy kształt centrum jaźni może być równie dobrze kierunkowskazem, wytyczającym właściwą drogę. Wiesz, dokąd zmierzasz, niezależnie od przeszkód, jakie możesz napotkać. Twoje poczucie obranego kierunku jest niezawodne niczym system GPS, bez względu na to, czy nawigujesz w swoim życiu, czy dajesz wskazówki innym. Twoją główną siłą jest otwartość. Potrafisz dostosować się do tego, co oferuje życie i zawsze wydajesz się znać ścieżkę, którą należy podążać.
Gdy znajdziesz już w życiu swój kierunek, jesteś mu oddany i zdeterminowany w dążeniach. To niezwykłe. W tym sensie, że często dostrajasz się do sytuacji, które wychodzą poza ramy standardowych oczekiwań lub sposobów rozumowania. Widzisz ślady niewidoczne dla innych, dlatego też doskonale sprawdzasz się w roli eksperta wskazującego drogę innym. Zdarza się, że ludzie po latach wracają, by ci za to podziękować, choć ty już nawet nie pamiętasz, co im doradziłeś. Siła płynąca z aktywnej bramy 2 tak naprawdę zależy od dwóch czynników. Jeśli centrum jaźni jest zdefiniowane, twoje poczucie celu będzie jasne i konsekwentnie doprowadzi cię do jego osiągnięcia. Jeżeli jednak centrum jest niezdefiniowane, może się okazać, iż twoje wskazówki lepiej sprawdzą się w odniesieniu do innych niż do ciebie samego. Po prostu wyrzuć mapę oraz kompas i zaufaj swojemu wewnętrznemu autorytetowi. Brama 7. Brama jednolitości. Jesteś naturalnym autorytetem i liderem kierującym wszystkich na tę samą drogę, aby pracowali nad wzajemnym zrozumieniem i dążyli do wyznaczonego celu. Bardziej niż panem swojego świata jesteś skutecznym generałem lub menadżerem, który bierze na siebie odpowiedzialność za organizację przedsięwzięć. Dzięki wewnętrznej dyscyplinie wiesz, że cele mogą zostać osiągnięte, jeśli osoby, które za tobą podążają lub pragną twoich wskazówek, dostosują się do twoich sposobów działania. Zawsze spoglądasz naprzód z nadzieją, że inni widzą to samo co ty. Jesteś pewny w swoich dążeniach, a to sprawia, że ludzie zwracają się do ciebie o rady i wskazówki. Bywasz stanowczy, ale też sprawiedliwy i jesteś w stanie iść naprzód tylko z poczuciem osiągniętego wspólnie konsensusu. Jednak jeśli nie zachowasz wewnętrznej dyscypliny, istnieje ryzyko, że dasz się porwać wirowi otaczającego świata. Ostrożnie podchodź więc do trendów, sondaży, opinii publicznej, mentalności tłumu czy pozornych sympatii i antypatii osób wkoło ciebie. Nie oznacza to, że nie możesz zmieniać poglądów. Ważne natomiast, abyś był w stanie rozpoznać swoją własną prawdę i trzymać się jej. Jeżeli w konsekwencji będziesz musiał pójść pod prąd, a nawet zrezygnować z roli lidera, trudno, zrób to.
Tego dokładnie potrzebujesz, pod warunkiem, że twoja postawa w danym momencie będzie zgodna z twoją wewnętrzną prawdą. Niezależnie od tego, jak będziesz rozgrywał swoje życie, pamiętaj, że osiągnięcie sukcesu nie musi wymagać siły. Możesz to także zrobić, podbijając ludzkie serca i umysły oraz wzbudzając entuzjazm tych, dla których jesteś autorytetem. Brama 10. Brama własnego wyrazu. Twój sposób zachowania jest wyjątkowy, a ty masz w sobie siłę indywidualisty. Wynika to z szacunku do samego siebie i braku obaw przed tym, co myślą o tobie inni. Brama 10 reprezentuje miłość do podróży, jaką jest życie, i motywuje do zachowania się w sposób, który jest dobry dla ciebie i tylko dla ciebie. To, jak reagujesz, szczególnie pod presją, zależy od tego, gdzie na skali poczucia własnej wartości znajduje się w danym momencie twój wskaźnik. Jednocześnie zależy ci, by twoje działania nie prowadziły do niesprawiedliwości. Nie chcesz też sprawiać ludziom zawodu. Lubisz myśleć, że twój wyjątkowy sposób wyrażania siebie i podejście do życia mogą pozytywnie wpływać na zachowanie innych wokół ciebie. Jedną z rzeczy, która leży u podstaw wszystkich twoich działań i zachowań, jest miłość do życia. Tak długo jak twoje postępowanie idzie w parze z wrodzoną radością, znajdujesz się na dobrej drodze. Brama 10 to jedna z czterech bram miłości, a intencją wszechświata jest to, abyś czerpał ile się da z miłości do samego siebie i życia. W pewnym sensie posiadanie aktywnej bramy 10 pomaga ci przetrwać wszystkie wyboje pojawiające się na twojej drodze, akceptować porażki i krytykę. Jednocześnie pozostajesz wiernym swojej własnej wizji i ufasz sobie oraz życiu. Oczywiście brutalna rzeczywistość, trudne przejścia i uwarunkowania innych osób mogą nadwyrężyć to neutralne zaufanie. Brama 10 chce jednak, abyś czuł się komfortowo we własnej skórze i nie próbował dopasowywać się do otaczającego świata. Twój indywidualny sposób wyrazu, zgodny z tym, co uważasz za słuszne i prawdziwe, przynosi ci poczucie wewnętrznej zgody z samym sobą.
Świat potrzebuje powiewu świeżości, a ty możesz być wszechstronny i dostosowywać swoje podejście do wszelkich wyzwań, problemów lub zwrotów akcji. Pamiętaj jednak, że zaznasz szczęścia tylko wtedy, gdy będziesz podążać własną ścieżką, zgodnie z własnym autorytetem, niezależnie od tego, czy komuś to odpowiada, czy też nie. Brama 13. Brama słuchacza. Siedzisz wygodnie i słuchasz? Głupie pytanie. Oczywiście, że tak. W końcu leży to w twojej naturze. Jesteś urodzonym słuchaczem. Nawet nieznajomi traktują cię jak konfesjonał, miejsce, w którym mogą zrzucić z siebie ciężar i wyjawić wszelkie swoje największe, najmroczniejsze sekrety. Mógłbyś wysłuchać wszystkich historii tego świata, dać się wypłakać całemu tłumowi. Jest w tobie coś, co powoduje, że ludzie wokół ciebie natychmiast się otwierają. Nie mam pojęcia, dlaczego ci to mówię. Prawie cię nie znam, ale to słowa, które bez wątpienia słyszałeś wiele razy. Możesz chcieć pozostać z boku, gdy wchodzisz w nową społeczność lub zaczynasz pracę w nowym miejscu, ale nie oszukuj się. Nie sugeruję, że jesteś wścibski, wręcz przeciwnie. Wysłuchanie historii innych może być męczące, ale nic nie poradzisz na to, że działasz na innych jak magnes. Tak zostałeś zaprogramowany przez wszechświat. Warunkiem uhonorowania swojej natury jest zmiana nastawienia ze współczującego na empatyczne, dzięki czemu będziesz w stanie lepiej dostroić swoje emocje do doświadczenia innych osób, zamiast po prostu czuć, że jest ci przykro z powodu ich przeżyć. Empatia nauczy cię współodczuwać. Pomagasz ludziom odnieść cel i kierunek w życiu, doceniając ich wysiłki i wyzwania wspomniane w historiach, którymi się z tobą dzielą. Brama 13 jest aktywna u wielu uzdrowicieli i terapeutów. Brama 15. Brama ludzkości. W twojej skromnej, bezpretensjonalnej i nieosądzającej naturze leży postrzeganie ludzkości jako jednej wielkiej rodziny, w której wszyscy są ze sobą połączeni. Jesteś klasycznym przykładem humanisty zaangażowanego w poprawę życia innych. Brama 15 to jedna z czterech bram miłości, a twoja miłość do ludzkości napędza cię w dążeniu do tworzenia ogólnego dobrobytu na świecie.
Dzięki tolerancji i życzliwości łatwo zdobywasz szacunek, wsparcie i podziw innych. Równość i sprawiedliwość to największe wartości płynące z bramy 15. Oczywiście może się zdarzyć, że trudne doświadczenia osłabią twój entuzjazm do pracy humanitarnej, ale nigdy nie zapominaj o tej naturalnej skłonności, która w tobie drzemie. Twoja miłość do interakcji z innymi oznacza, że prawdopodobnie będziesz mieć wielu przyjaciół, zdobytych w bardzo różnych sytuacjach i pochodzących ze wszystkich warstw społecznych, od żebraków po bogaczy. W wielu sytuacjach będziesz pełnił funkcję spoiwa i fundamentu, łącząc wszystkich razem, ale odczujesz dyskomfort w chwilach, w których inni będą mieli nad tobą kontrolę. Jesteś wolnym duchem, lubiącym płynąć z prądem bez jakichkolwiek ograniczeń. Przygotuj się na to, że do ciebie w pierwszej kolejności będą się zwracać inni, gdy ich życie stanie się trudne. Twój humanitaryzm i pełnia szacunku do drugiego człowieka to coś, co zawsze będzie do ciebie w naturalny sposób przyciągać. Brama 25. Brama niewinności. Jest w tobie dziecięca niewinność, na przekór życiu, które często bywa pełne komplikacji i wymagań. W zasadzie uśmiechasz się tajemniczo w reakcji na przeciwności losu, ponieważ głęboko ufasz, że wszechświat zawsze się z tobą zaopiekuje, a miłość pokona wszystkie trudności. Dzięki temu przyjmujesz nieoczekiwane zwroty akcji ze spokojem, wiedząc, że dasz sobie radę. Brama 25 to jedna z czterech bram miłości, a ty działasz w zgodzie z uniwersalną, bezwarunkową formą miłości, która trwa niezachwiana w obliczu chaosu oraz komplikacji i tylko rośnie w swojej mądrości. Twoje interakcje ze światem charakteryzują się uczciwością, prawdomównością i szczerością. Sposób, w jaki wyrażasz siebie, rzadko jest przemyślany i często ma źródło w twojej dziecięcej niewinności. Nie baczysz na reperkusje i czasami wystawiasz swoją pełną miłości naturę na wykorzystywanie przez innych. Wrodzona dobroć pozwala ci wybaczać przewinienia, ale ich nie zapomina. Jesteś delikatny i źle reagujesz na niegrzecznych oraz nieprzyjemnych ludzi, więc stroń od takich osób, gdy tylko możesz. Twoja niewinność, która może być błędnie interpretowana jako lekkomyślna naiwność, sprawia, że umiesz pojąć, dlaczego niektórzy ludzie mają tyle problemów w życiu, gdy zewsząd otacza nas miłość.
Na czym polega ich problem? To pytanie, które często sobie zadajesz. Osoby, które chcą zaoferować wytłumaczenie, powinny być gotowe na twoją standardową odpowiedź. Rozumiem, ale musisz po prostu zaufać życiu. Możesz próbować naprawiać świat swoją niezachwianą miłością i zaufaniem, ale nigdy nie lekceważ własnej potrzeby regeneracji, gdy pokonasz jakieś wyzwanie. Brama 46. Brama odkrywania. Masz talent do bycia we właściwym miejscu, we właściwym czasie. Żyjąc zgodnie z definicją angielskiego słowa, rozczytać tego nie potrafię, przypadkowego dokonywania korzystnych lub szczęśliwych odkryć, nawet gdy szukasz czegoś lub kogoś innego. Mówi się, że co najmniej połowa sukcesu w życiu to kwestia wyjścia do świata i bycia w nim obecnym. Jednak powodzenie w życiu nie sprowadza się wyłącznie do bycia we właściwym miejscu, we właściwym czasie, ale zależy również od twojego nastawienia, gdy już tam się znajdujesz. W twoim przypadku fortuna uśmiecha się, kiedy jesteś dostępny i ufny. Zobaczysz, jak prężnie będziesz się rozwijać, gdy zaczniesz polegać na swojej wewnętrznej pewności siebie, która da ci gotowość na wszystko, co przyniesie życie. Brama 46 w naturalny sposób dostraja się do zapotrzebowania wszechświata na twoją obecność, podsuwając ci doświadczenia, które mogą przynieść uznanie lub nauczyć czegoś istotnego. Porzuć oczekiwania i bądź otwarty na wszystkie oferowane możliwości. Brama 46 jest kolejną z bram miłości, a jej istotą jest miłość do ciała. Dbanie o kondycję fizyczną jest ważną częścią twojego życia. Być może chciałbyś regularnie chodzić na siłownię lub do spa, ale powstrzymuje cię wpływ zewnętrznych uwarunkowań. Twoja prawdziwa natura ponad wszystko ceni sobie ciało zadbane i rozpieszczane. Dlatego musisz wziąć za nie odpowiedzialność. W przeciwnym razie będziesz przygnębiony i sfrustrowany. Umów się więc na masaż, pobiegaj z psem, zaplanuj manikir, pedikir, zarezerwuj dzień w spa i zacznij się zdrowo odżywiać. Dodatkowy wymiar. Gdy żadna brama w tym obszarze nie jest aktywna, jaźń jest otwarta i niezdefiniowana, co oznacza, że możesz być zagadką nawet dla samego siebie.
Możesz w kółko zadawać sobie pytania o to, kim jesteś i jaki masz kierunek w życiu, ponieważ twój wewnętrzny kompas nie ma żadnych niepowtarzalnych cech. Zasadniczo to, gdzie i kim jesteś w życiu, silnie bazuje na osobach, z którymi przebywasz. To, gdzie jesteś, okazuje się tożsame z tym, kim jesteś. Dlatego wybieraj swoje towarzystwo, wsłuchując się w głos wewnętrznego autorytetu. Rozpoznanie tego daru i brak poczucia zagubienia dadzą ci dużą swobodę, ponieważ zgodnie z twoją naturą czasami możesz odczuwać w życiu brak celu, ale zaakceptowanie samotnych momentów przyniesie ci ogromne korzyści i uwolni od wpływu, który nieświadomie wywierają na ciebie inni.